Hej, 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 witam was bardzo serdecznie na moim filmiku, tu agencior z kanału EpicMMo, witam was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmiku, a dzisiaj G W dwa lub zwane również jako Guild Wars War, Guild Wars dwa, Boże, pieprzy mi się strasznie. No dobra, na moim kanale już pewnie zauważyliście, może wątpię w sumie, żebyście zauważyli, ponieważ to już było kupę lat, więc e, już kiedyś to nagrywałem, ale mi się zdaje, że po prostu słabo tą grę e, przedstawiłem. E, miałem, nie miałem jeszcze takiego dobrych pomysłów na kanał, a dziś e, zaprezentuję wam tworzenie postaci e, od podstaw, e, od początku, ponieważ od pierwszej fazy do, do nie wiem, bodajże chyba trzeciej wybiorę różne fajne ciekawostki i takie właśnie fajne sprawy. E, tak więc co mogę powiedzieć? Zapraszam serdecznie. Przypomnę tylko, że to jest film tylko dla tych, którzy chcą zobaczyć tworzenie postaci do właśnie tej gry. E, ponieważ nie zaprezentuję tutaj dalszej historii tego, co się będzie działo, chociaż może w następnym odcinku, czemu nie. E, ale okej, mamy tutaj, jak już możecie zauważyć, mamy tu już parę różnych e, postaci, mamy tu pięć slotów i chyba nie wiem, czy się da więcej stworzyć, chyba nie. E, tak więc mam cztery, cztery zużyte sloty, a jeszcze jeden mogę mógł stworzyć i chyba będę właśnie teraz na tym wolnym stworzyć, będę mógł sobie tworzyć. Eee, Okej, no to przejdźmy do tworzenia postaci. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. I tak to właśnie początkowo wygląda nasze tworzenie. Wszystko pięknie zaprojektowanie, trawa, wszystko to farbą maźnięte, więc e, naprawdę to fajna gra cieni e, i ogólnie efektów świetnych wygląda. No jak na taką produkcję to się nie dziwię w sumie. No i zacznijmy, zacznijmy może od lewej do prawej. Mamy na początku czara. Char to taka mm, rasa, e, nie wiem, połączona, nie wiem, kota, człowieka, jakiegoś byka, bo ma rogi wszędzie. No, naprawdę dziwna klasa i bardzo, moim zdaniem, bardzo fajna. E, widzę ją w, jako, nie wiem, może, ja ją widzę jako na pewno jako wojownika lub nekromantę, ale w sumie to już jest obojętne. Do wyboru, do koloru, każdy ma swój gust, więc o gustach się ponoć nie dyskutuje. No i potem mamy człowieka.
E, czyli to jest taka, o, jeszcze tak można zobaczyć, się nam fajnie podświetla. Fajnie to wszystko wygląda, ludzie fajnie wyglądają, jak ludzie typowi. E, no ale tutaj naprawdę są świetnie zaprezentowani, tak więc mamy co do popatrzenia. Następna klasa to jest norm, ludzie chwały, ludzie walki, ludzie piwa i zabawy. E, ta rasa mm, ma zasady? Nie, nie ma w sumie zasad. E, byle dojść do sławy. Po trupach rzecz jasna? Oczywiście. Hmm. Czym się wyróżniają? Na pewno tym, że są, są duzi i ich dzieci były hodowane na sterydach. Tak? Może. Nie wiem. No i właściwie jeszcze nie jest to tylko jedna ich fajna cecha, lecz ich cechą fajną jest taka, że <laughs> ich, ich cechą fajna jest też, ich cechą, cechą dobrą jest na pewno też to, że umieją się przemienić w wilkołaki lub pumy śnieżne. Fajne, fajne połączenie takich, nie wiem, pół ludzi, pół zwierząt. Następne. Asura. To jest takie jakby przeciwieństwo e, Norma, który jest po prostu wielki. Asury są bardzo małe, niskie e, i śmiesznie wyglądają z mieczem dwuręcznym, niemal wyginają się pod e, ich ciężarem. E, zobaczcie sami w sumie, jak zagracie. A polecam. Następnie to Sylvari, tak? Sylvari. E, klasa, no nie, mi się wydaje, że takie zastąpienie elfów. Oni charakteryzują się tym, że mają wszędzie jakieś dziwne korzenia, drzewa, uszy za drzewami, co to nie wiem, ga- gałęziami w ogóle. Dobra, no i kogo możemy tu wybrać? Nie wiem, ja jeszcze na przykład nie grałem, nie wybierałem sobie czara, no i sobie zobaczmy tego czara. Next. No i oczywiście tradycyjnie mam pięknie pokazaną, możemy sobie wybrać male, female, czyli na pewno mężczyznę sobie wybieramy. Zwyczaj, nie chciałbym, nie chciałbym widzieć kobitki czara. Nie mam jakichś takich fantazji. No i dobra, zacznijmy od, potem zacznijmy od klas. Klas mamy aktualnie osiem i to jest też fajne. Tak więc zacznijmy może na początku. Elementalista, mag typowy, posługuje się różnymi siłami przyrody. Warrior, no to wiadomo, siła fizyczna, duży, duży, duży wachlarz broni zabójczych. Guardian, hmm, to taki tank, chociaż też może specjalizować się w, nie wiem, pomocy innym.
I tu mamy Thief. Nie, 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 sorry. Tu mamy, a tutaj są inżynier. No to tu mamy już bardziej jako mechanik, czyli że tworzy różnego rodzaju dział, działka i ogólnie jego bronią to będą bardziej jakieś broń palna, takie coś na dystans, biorąc bardziej. No i Ranger. Mamy tutaj e, pełnokrwistego łucznika. E, jak widać, fajnie to też przedstawione designersko otoczenie również i dźwięk, jak słychać, ptaki śpiewają. Woda gdzieś tam sobie płynie i lasy szumią. Do dyspozycji będziemy na pewno jakieś różnego rodzaju łuki, pewnie i nie tylko, bo ta gra naprawdę zaskakuje zresztą pod tym względem, ale o tym dopowiem też później. Ma też również peta. To też jest fajna sprawa. Pet wykonuje po prostu rolę zwalistego murzyna, który będzie wykonywać za nas wszystkie takie polecenia. No może nie wszystkie, ale większość. Nekromanta. No i to też bardzo fajna klasa. Ożywia umarlaków. Tak więc jak był elementalista, miał siły <laughs> siły takiej, no nie wiem, no przyrody i tak dalej. Tu mamy siły z ziemi wziętej. Tak więc nie wiem, mi się osobiście klasa zbytnio nie podoba. Nie wiem dlaczego, po prostu nie podoba mi się. Thief, Łotr, złodziej. Zły do szpiku kości. Specjalizuje się w zabójstwach w bardzo, bardzo szybkim czasie. No też fajna klasa. Sztylety, noże, miecze yy, i inne takie ciekawe łuki. Yy, to broń dla niego. I Mesemer wygląda trochę pedalsko, spokojnie, kolor można, kolor można spokojnie zmienić tych broni i wszystkich innych e, śmiesznych, śmiesznych rzeczy. E, hmm. No i Mesemer to jest taka jakaś specjalizacja w czarowaniu mm, umysłu, czyli po prostu e, kontrola tłumu, robi swoje klony, które też zabijają, one te klony mogą wybuchać, różnymi promieniami strzela, no taki, takie, taka coś nowego. No i to nasz trzeci, trzeci z e, dziesięciu etapów powstawania, tworzenia postaci. Nie wiem osobiście kim bym chciał sobie zagrać, szczerze mówiąc. Guardian może? A, Guardian to trochę średnio moim zdaniem. Wojownik. Ta. Wojownika wezmę sobie. No i co na początku mamy? Yy, możemy sobie wzrost jego dopasować. Żeśmy mieli dużego tygrysa. Tygrysa, Boże, nie wiem, to kuguar. Yy, jakże nie umięśnienie. Chcę zrobić jakiegoś koksa lub małego takiego drlaczka. No, będziemy coś bardziej w klacie. O, mamy tutaj chyba centki też, tak? No, dokładnie, mamy centki. Centki są też fajne. Centki, możesz kolory... A, no, sierść. No, futro, nie wiem, cokolwiek. Hmm.
Białego? Nie, nie. Ciemniejszy taki. O, Simbę sobie zrobić można. Dobra, Simba. To jest Simba, na, nasz Simba. Centki mu też wybierzemy jakieś ciekawe. Dobra. No i też różny mamy tutaj wygląd, ten zbroi, jak to będzie wyglądać na nim. Mamy naprawdę duży wybór tego. Weźmy tylko, nie wiem, zbroję inną trochę dajmy. Mamy na razie samą kolczugę. Zobaczmy, co tu można jeszcze dać mu dalej. Hełm może czarny dajmy. Nie wiem, może inny tu kolor wybrać. No może ktoś się dobija. Co tu można wybrać? Co jeszcze mamy? Dalej mamy buty. Nie wiem sobie po co, przecież tu nie ma... Przecież on nie ma butów w ogóle, nie, nie, ja tego nie rozumiem w ogóle. Po co czemuś mam, nie wiem, przepaski jakieś, nie, na tych stopach. Eh, nie szacun. No i tu wybieramy dokładnie już nasz opis naszej, nie wiem, historii, tak jakby. Wybieramy, co będzie wnosić. Ja raczej, raczej nie lecę w hełmy, polecę bardziej na takie, na bary bardziej w coś. Przynajmniej fajnie wylecę tą głowę. To fajnie wygląda. Dalej będziemy chyba tu taką naszą bardziej, co zazwyczaj wybieramy w naszym e, życiu, coś takiego chyba i czym się będziemy pos-, e, posługiwać. Mi, tak mi się to kojarzy dokładnie. No i ja to chyba wybieram, a weźmy sobie ten, jako przemoc chyba, tak, tak mi się zdaje, że to będzie przemoc. Teraz co to będzie mamy dalej, tego jeszcze nie miałem. Możemy sobie wybrać Legion, Blood Legion, Ash lub Iron. Iron. Nie, w sumie nie. Blood. Jako warrior psychopatyczny. Co mamy jeszcze? Co to nam da? Nie wiem dokładnie, o co tu chodzi w tym. Tu chyba mamy partnera do spa-, sparring partner. No tak, no i możemy sobie wybrać, kto będzie nas wspierać. Ryba. Fajnie wygląda. Bierzemy rewę. Mrał. Ten sobie. Honorels. Weźmiemy to też sobie. No i po prostu też nazwa. Do dziewiętnastu literek. To nazwiemy go sobie e, Simba. E, można polskie znaki? Nie, nie można polskich. To żyje. Simba żyje. Może da się jeszcze z dużej litery? Nie, nie da się z dużej. No trudno.
No da się spację? Da się. Znaczy... O, dobra. Nie wiem, coś mi się znaczyło. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zobaczymy. O, coś nie mogę. No jak to niby teraz to jest dłużej? No dobra, żyje. Simba żyje. Jest takie? Mogę? No i oczywiście mogę. I właśnie teraz będziemy mieć bardzo fajny element tego. E, pokaz naszej historii. Tak więc to było na wszystko.
I am a Charr.
Zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału i zapraszam jeszcze do dokończenia tego filmiku, ponieważ to bardzo fajnie brzmi.
In this world of constant battle, I am the deadliest weapon of all.
Siema.
I respect no authority but the clenched fist of my legion. With engines of destruction, we have killed our gods. We reclaimed our homeland of Ascalon, and we planted victory banners on the graves of our enemies. Yet, if we waver, it could slip through our claws. Victory at any cost. The Blood Legion is my mother. The Blood Legion is my father. We Charr are born into battle. We live on the fields of war. And I, I will die fighting. I'm a soldier, a ground pounder, frontline infantry. I face the enemy head on. I've earned the respect of my comrades and forged alliances I can call on in time of need. In the Blood Legion, we're taught the meaning of the word duty. We are relentless. Today, the soldiers of the Black Citadel assault the ghosts that plague this land. I've been assigned to reinforce the Bulwark. Let the Ash Legion strike from the shadows. Let the Iron Legion build its machines of war. I will not stop fighting until the only thing left standing on the field of battle is me. This is my story.